No witam, witam. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z obietnicą, już aż tak niszowo nie będzie. Będzie za to dużo mroku i dużo szatana. Jedziemy! Zaczniemy jednak bardziej melodyjnie i przystępnie, bo od szwedzkiego havamal. Przyjemny nordycki melodeath. Jeśli lubicie takie granko, powinno wam przypasować. A jeśli wolicie nordyckie klimaty w wersji cięższej, mroczniejszej i zdecydowanie brudniejszej, to mam dla was świeży album innych Szwedów, King of Asgard. Bardzo dobra, równa płyta. Powiedziałbym wam, które trzy kawałki są moje ulubione, ale nie chcę się ośmieszać wymową, więc zamiast tego wam napiszę. I właśnie na urywki tego środkowego was teraz zapraszam. Przeskakujemy do Polski. Rodzimy śmierć metalowy Catharsis uraczył nas pierwszym singielkiem z nadchodzącej trzeciej płyty. No i niezłe to, naprawdę. Wiecie, że ja jakimś wielkim wyznawcą death nie jestem i o wiele bliżej mi do blacków wszelakich, więc skoro już coś death metalowego przykuwa moją uwagę, to no, spora szansa, że jakoś się wyróżnia. I pewnie warto obadać, do czego niniejszym was zachęcam.
Zachęcam też... Nie, nie zachęcam, absolutnie zmuszam was też do wjechania w najnowszy album Hordu Jarun. To, co się w tym roku dzieje na polskim blackowym poletku, to jest jakiś koniec. Przecież regularnie donoszę wam o prawdziwych ciosach, mówię, że mój top, a tydzień później wychodzi coś, co sprawia, że swój top muszę zaktualizować. I 2 tygodnie później to samo. No i nie wiem, bądź tu człowieku mądry i ustalaj sobie jakąś hierarchię. Już widzę, że podsumowanie końcoworoczne będzie kolejną masakrą. No ale zbaczam z głównego tematu. Nowy Jarun przesztos. Najlepsze, co kiedykolwiek nagrali. Album strasznie bogaty, mega zróżnicowany i totalnie wielopłaszczyznowy. To jest właśnie to, co obecnie w Blacku najbardziej poważam, no bo nie ukrywam, że daleko mi do szatańskiego tradycjonalisty. Na pewno jedna z lepszych płyt, jakie w tym roku słyszałem. Prywatne top 3, tytułowy Rok spokojnego słońca, Bezimienna oraz singlowy W światło stycznia, z którym to teraz na kilka chwil was zostawię.
Ku mlecznych dróg rozstaju. Światło stycznia. Rzuciłem srebrem w noc powietrze, ale owłócznie przechwyciła cisza. Przemieniony w ciszę. W światło stycznia.
Jak już lecimy z klimatycznymi blackami, to macie też coś z Niemiec. Abkehr. A teraz, moi kochani, płyta, która zmiażdżyła mnie swoją potęgą, czyli A Hill to Die Upon od Mental Cruelty.
Nasi zachodni sąsiedzi stworzyli album, który jest tak brutalny, a jednocześnie tak monumentalny i melodyjny, że chylę czoła. Jedna z najlepszych płyt deathcore'owych, jakie w życiu słyszałem, serio, może nawet najlepsza. Nawet jeśli nie jesteście fanami gatunku, spróbujcie, bo to nie jest jeden z tych przypadków, gdzie wszystko jest na jedno kopyto i brzmi tak samo. I to tyle na dziś. Za tydzień zobaczymy, jak w powietrzu radzi sobie ośmionogi koń Odyna. Dziękuję za uwagę.